Załatwiliśmy trochę dzisiaj spraw i teraz idziemy przez taką ulicę zakupową, gdzie się pojawiają wszelakiego rodzaju maści i ubarwienia, różnego rodzaju produkty, no można by powiedzieć mniej oryginalne. Dłuższa relacja będzie oczywiście już w tej takiej relacji, którą wam pomontuję po powrocie, ale ewidentnie Chińczycy zapałali ogromną miłością do firmy New Balance, która występuje tu w tysiącach różnych odmian. Najbardziej popularna jest New Balance. Oczywiście logo łudząco podobne do znanej zagranicznej marki. No ceny są adekwatnie niższe, ale powiem szczerze, że nawet kolorystyka i styl bardzo, bardzo fajny. Po tej aktualizacji systemu powiem szczerze, że lipa straszna, bo jak patrzę, jak mi to zużywa prąd, to się okazuje, że 6 godzin 15 minut i mam 38 baterii od 100. No to kurwa jakaś lipa. Straszna. I to nie używałem ci VPN-u specjalnie cały dzień, żeby zobaczyć, czy to ma wpływ. Się okazuje, że żre tą baterię, no z 9 godzin, żeby chodził telefon na baterii. Trochę lipa. Robię kolejnego tutaj vlogaska dla Was, żeby było na bieżąco, ale taka informacja, bo widzę, że sporo osób w ogóle się tematem Chin, że tak powiem, zainteresowało, tak więc odsyłam Was zawsze, macie w opisie, tak w chińskiej serii będę dawał zawsze w opisie filmu link do kanału Adama, bo on tam dużo takich chińskich tematów porusza, i geopolitycznych, i żywnościowych, i imprezowych. No, mieszka tutaj już 9 lat, tak więc jeśli chodzi o Chiny, to myślę, że jest ekspertem w tym temacie. I jak ktoś ten temat poczuł, to u niego na kanale dużo różnych ciekawych informacji znajdziecie. No i oczywiście filmy, myślę, że też z tego naszego tutaj dzisiejszego, że tak powiem, spotkania. A, i Adam jeszcze podpowiada mi tutaj zza kamery, że ma blog pisany i też na ten blog pisany odsyła, tak więc z jego kanału znajdziecie linki jeszcze do bloga, gdzie tam bardziej szczegółowe informacje o Chinach znajdziecie. Mafia wozi.
金州官餐吃饭那个无产就金 州官餐坐庄，然后 右转就到。
Kurna dramat na froncie. Okazuje się, że dwóch zawodników na tym wyjeździe dolegliwości poważne ma. U mnie gorączka 41 stopni, gardło mnie boli jak stodoła. Używam medykamentów wszelakich, ale tu okazuje się, że chiński wirus dżumy mnie dopadł i nie będzie prosto.
哦，就是那个吗？
Chyba jakiś grubszy środek albo chiński szpital.
Ja pierdolę szafa, ja.
Chyba ten, jest tu jakiś ten konkurs połykaczy ogni, może bym tam sobie odkaził takim ogniem. Tu jest Wi-Fi w każdej kanapie? <clears throat> Dzisiaj takie coś, no po prostu nie mam wyjścia, bo nie mam jak sobie tego gardła odkazić, kurde lebele. Nie jest to może pomysł najlepszy i najszczęśliwszy, ale Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No nie jestem w stanie się w aptece dogadać z nikim. Kurnia, tak mnie boli, że szok. Jesteśmy w najpiękniejszym miejscu kantonu, w Starej Nanszy w tej chwili. Swoisty klimat Chin kontynentalnych. Przyjemna atmosfera, miłe zapachy, dobra kuchnia, fantastyczna obsługa. Już wjeżdża pierwszy makaron. I smacznego panowie życzę. Postanowił wzmocnić moje płukanie gardła dodatkową pikantnością. Jak widzicie tutaj tofu grubo zaprawione papryką. Tutaj też przyszła fasolka szparagowa z przewagą papryki. Dodatkowo płukam gardło odkażalnikiem. Jak to nie pomoże, to już tylko chiński szpital. Tutaj zrobiłem taką wersję własnoręcznie. Makaron z papryką. Arcypikantna opcja. Do tego wjechał boczek. Nie boczek, tylko co? Żeberka. I tu jeszcze się boczek pojawia. Nie jest to dietetyczna uczta.
Mamy żeberka i boczek.
Chiński pies.
Ale kości.
A on lubi te kości? Ale wychodzi z restauracji, widzisz jak nam... Gardło wypłukane. Jak widzicie, bezszelestne skutery bez świateł się przemykają po ulicach. Zażyję jeszcze może jakieś medykamenta na noc, żeby jutro wrócić do stanu jakiejś używalności, bo inaczej to jest masakra. Przyjechała policja z kamerą na dachu, z oświetleniem. Także udany wieczór. <clears throat> Tylko żeby nie ta choroba, to już by było super. W taki wchodzę jeszcze deal dzisiaj niestety. Kolejny poranek. <clears throat> Chyba trochę lepiej z gardłem, czyli jednak moje wczorajsze zabiegi pikantno-odkażające. Głupio to trochę wygląda, jak sobie pukacie alkoholem gardło w knajpie, no ale co zrobić. Desperackie czasy wymagają desperackich poświęceń. Witamina C plus jeszcze sobie wezmę tabletkę na dzisiaj. A co w planie? Może to jest najważniejsza kwestia. Gdzie jedziemy do Shenzhen, czyli takiego elektronicznego, można by powiedzieć, miasta. Spróbuję się wbić do Gearbesta, bo tam często od nich kupuję. A może się właduję do nich do firmy, zobaczymy, jak to wszystko funkcjonuje, bo wygląda na to, że to jakaś spora korporacja. No i przede wszystkim będę lustrował elektronikę. To, co żeście widzieli na początku w poprzednich relacjach, te iPhony i inne rzeczy dostępne w sklepach wcale nie są tanie. Tak więc te wszystkie requesty, czy tam prośby, które do mnie ślecie, szafa, przyślij mi coś z Chin, przede wszystkim są w takiej, przywieź mi coś z Chin, przede wszystkim są w takiej ilości, że musiałbym wracać kontenerem, <clears throat> także nie do ogarnięcia, nie pomogę, ale sami widzicie, że wcale tutaj nie ma jakiegoś rewelacji cenowych. Zobaczymy, jak w tym Shenzhen, gdzie no, wszystko jest już, można powiedzieć, w ilościach hurtowych i czy tam ceny są jakieś bardziej przyzwoite, a trzymajcie za mnie kciuki, żeby to choróbsko ustąpiło jak najszybciej, bo <clears throat> trochę człowiekowi się wtedy nic zrobić nie chce.
Niestety chyba Gearbesta nie ogarniemy. Jest 11:03, byliśmy umówieni na 10:30, ale perturbacje z wyjściem. Ja załapałem delikatną awarię, próbowałem ją zdalnie ogarnąć, ale raczej bez powodzenia. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie chciałbym <clears throat> szybko wracać do kraju. Przemieszczamy się na razie na dworzec kolejowy, a potem z dworca kolejowego pojedziemy sobie szybkim pociągiem kosmicznym do Shenzhen, gdzie mają być te cudowne rzeczy, ale już będziemy musieli trochę później to wszystko ponownie rozplanować i zobaczymy, co się uda zrobić. Jest i stacja kolejowa wielkości stadionu dziesięciolecia. I idziemy nabić bilety, żeby już się udać szybkim pociągiem do Shenzhen. Kupno biletu nie jest taką prostą sprawą, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka. Ale jest... Aha, i tutaj pokazuje godziny. A jak ten Shenzhen się pisze po chińsku? Tak? To jest Shenzhen? Tak właśnie mniej więcej wygląda <clears throat> już hala odjazdów pociągów. Poczekalnia, można powiedzieć, dworcowa, standardowego, malutkiego dworca kolejowego. Musieliśmy przejść całą masę różnych kontroli, żeby się tu dostać, no ale już jesteśmy na szczęście. O, tu z przodu. No, sam pociąg wygląda całkiem przyzwoicie. Po 4 siedzenia w rzędzie, fajne podnóżeczki. Jest telewizyjka, tutaj z boku jest sterowanie do głośności, można sobie słuchaweczki wpiąć. Całkiem komfortowo, nie jest to jakaś chyba porażająca prędkość, bo to nie maglev, ale pewnie ze 150 jedziemy. Odpaliłem Janosika, żeby zobaczyć, czy nie stoją i lecimy, się okazuje, że jednak 301, 302. I to w tej samej aglomeracji jedną stację jedziemy, z Guangzhou do Shenzhen. No i takie prędkości tutaj są rozwijane, jak widzicie. Radarów żadnych nie ma, także nie zgłaszam też nic nowego. Żeby klient wiedział, to też tam się wyświetla prędkość, jak się okazuje. Aktualnie 303 km na godzinę. O, tu chyba cmentarz był. Nie byliśmy jeszcze na chińskim cmentarzu. Patrzę jeszcze, jak tutaj wygląda temat. Hi. Tak mniej więcej to wygląda. Właśnie jest informacja, że dojeżdżamy do Shenzhen Bay.
A, już teraz prędkości jak hamuje, ale czuć, że wyhamowuje ostro, nie? Z tych 300. No, tak wygląda z przodu. Bardzo efektownie, trzeba przyznać. Tamte są mniej pochyłe, czyli rozumiem, że jeżdżą wolniej. Ten jest najszybszy, jeździ 300, a tamte pewnie z trochę niższą prędkością. Nastąpiło udane rozlokowanie, a teraz nastąpi eksploracja. Na drugą stronę i tam jest to. Jedziemy na tą giełdę komputerowo-elektroniczną. Tu też New Balance. Tak? Naber Drugstore. Ale logo New Balance?
Tak, tak.
Oj, wyszły dziewczyny z białymi nogami, robią sobie selfiacze. Podobnie jak w Korei, żeśmy dotarli do takiego wielkiego, gigantycznie hipermarketu. No takich zespołów, można by powiedzieć, dużych, dużych budynków, w których się znajdują różne elektroniczne podzespoły. No i między innymi różnego rodzaju wszelakiej maści podróbki różnych rzeczy.